Tyle ich było, że powiem może, jakie projekty lubię najbardziej. Takie, kiedy robi się w danej technologii coś po raz pierwszy i takie, w których efekty pojawiają się szybko, a dla organizacji są wymierne. To takie poczucie, że chmura rozwiązuje problemy, czyli wydaje nam się, że jeśli dziś coś nie działa, to pójście do chmury magicznie to naprawi. Dużym wyzwaniem jest też multi-cloud, czy rzeczywiście dwóch czy trzech dostawców to odpowiednia droga, a jeśli tak, to jak technicznie i organizacyjnie do tego podejść. I ostatnio temat mojego wystąpienia na Cloud Connect to Design for Failure, czyli takie projektowanie usług, żebyśmy zawsze byli gotowi na awarię. Dla mnie definicja Cloud Native nie mówi tylko o tym, gdzie i w jaki sposób uruchamiać aplikację, ale bardziej o tym, w jaki sposób budowana jest jej architektura, tak żeby była lekka, przenaszalna, szybko się podnosiła i zwijała, żeby bardzo dobrze się skalowała. Dla mnie Cloud Native to zgodność z 12 Factor App. A co definiuje niszowe rozwiązanie? Najwięksi gracze chmury publicznej mają dziesiątki usług, które można nazwać niszowymi. Ja korzystam z tych usług, których poziom dojrzałości pozwala adresować wymagania i rozwiązywać wyzwania naszych klientów. Moje ulubione usługi w chmurze to Netflix, Spotify i oczywiście wszystkie smaki Kubernetesa u każdego z dostawców.